dziewięćdziesiąt procent z Was nigdy nie zostanie programistami. Cześć moi drodzy i witam Was w naszym nowym odcinku. Dziś temat dosyć trudny, dlatego że spróbujemy zmierzyć się z takimi no niezbyt przyjemnymi statystykami, jeżeli chodzi o naszą branżę, a konkretnie ze statystykami mówiącymi nam o tym, ile osób, które w ogóle podjęły próbę nauki programowania, ostatecznie skończą ten proces, nauczą się programowania i zostaną programistami. No i tutaj statystyki, w zależności od źródła, które znajdziemy, mówią nam, że nawet około dziewięćdziesiąt procent tych osób, które podjęły tą próbę, ostatecznie nie ukończą tego procesu, więc zdecydowanie nie jest to pocieszająca statystyka. Natomiast, no, żeby nie było dzisiaj też zbyt smutno, to zaczniemy od tej statystyki, natomiast na koniec oczywiście podsumujemy to wszystko i powiem Ci, co możemy zrobić, żeby no być przynajmniej w tych dziesięciu procentach, którym się to wszystko udało. Także nie byłbym też sobą, gdybym nie zaczął się zastanawiać, skąd to się bierze. Dlaczego dziewięć na dziesięć osób, które jednak wyraziły jakąś chęć, które zainteresowały się tym tematem, ostatecznie nie dowożą tego do końca, no nie mają tego sukcesu. Podzielę się dzisiaj z Tobą moimi przemyśleniami, natomiast oczywiście standardowo zachęcam do wymiany doświadczeń, też do dyskusji w, w komentarzach. No i zastanówmy się w takim razie, skąd się to bierze. Zobaczmy, mamy na początku osoby, które interesują się tematem, które powiedziały, że ok, I T jest w miarę ciekawe, nauczyłbym się tego programowania, sprawdźmy, czy to jest dla mnie. O właśnie, i dochodzimy tutaj jakby do pierwszej rzeczy. Bardzo często na początku są to osoby, które nie są przekonane, czy to jest dla nich, a nie są przekonane, no bo to jest jakby pierwsza styczność z tym nowym tematem, więc w momencie, kiedy zdobędziemy tą wiedzę, stosunkowo dużo osób mu uznaje, że to jednak nie jest dla mnie. Jednak to jest zbyt dużo wysiłku, jednak wydawało mi się, że to będzie wyglądało inaczej. Czyli zdobywamy tą wiedzę, wiem już, jak to wygląda, no i przekonuję się, że jednak nie odnajdę się w tym, więc odpuszczam i wracam do swoich dotychczasowych zajęć. Albo drugi przypadek, mówimy o osobach, które jednak uznały, że to będzie dla nich zbyt dużo wysiłku, że jednak nie godzą się, żeby zapłacić tą cenę, żeby przejść przez cały proces. No i rzeczywiście tego typu osób jest całkiem sporo. Natomiast dzisiaj chciałbym, żebyśmy skupili się przede wszystkim na grupie osób, która zdecydowała się, że chce, chce iść dalej, plus minus wie, czego może się spodziewać i jakby jest gotowa włożyć swój wysiłek, żeby nauczyć się programowania, a mimo wszystko po drodze pojawiają się jakieś trudności. I tutaj, bazując na moich doświadczeniach, możemy wyróżnić kolejną grupę osób, a mianowicie osoby, które mają problem z tym, żeby się uczyć. Nas tak na dobrą sprawę nikt nigdy nie uczył wcześniej, jak mamy zdobywać nową wiedzę, jak mamy weryfikować nasze założenia, jak mamy uczyć się czegoś nowego.
Kiedy cofniemy się do <laughs> naszej podstawówki, tak, do, do szkoły, zazwyczaj wyglądało to w ten sposób, że wymagano od nas czegoś. Słuchaj Tomek, musisz nauczyć się tych dat, tutaj masz tabliczkę mnożenia, musisz się tego nauczyć. Tutaj będzie sprawdzian, tutaj będzie kartkówka, czyli wymagano od nas, weryfikowano tą wiedzę, której uczyliśmy się zazwyczaj tak naprawdę samodzielnie, jakby nie oszukujmy się. Nauczyciel czasami coś tam nam podpowiedział, natomiast stosunkowo rzadko spotkaliśmy osoby, które pokazywały nam, w jaki sposób my wydajnie jesteśmy w stanie nauczyć się tego wszystkiego. No nie ma chociażby takiego przedmiotu jak efektywne sposoby nauki. A co za tym idzie, no dużo trudniej było nam tą wiedzę przyswajać. Dosyć często spotykamy się z takim podejściem. Zakuć, zdać, zapomnieć. No i oczywiście najczęściej kojarzy ono nam się ze studiami, natomiast prawda jest taka, że również w szkole średniej, czy nawet w podstawówce <laughs> bardzo często stosuje się dokładnie takie samo podejście. No i teraz my jako osoby dorosłe można powiedzieć nawet, że trochę podśmiewujemy się z takiego podejścia, bo większość z nas no, ma świadomość, że już nie wrócimy do szkoły, nie wrócimy już na studia, więc raczej nikt od nas nie będzie wymagał teraz, żebyśmy nauczyli się jakiejś większej porcji materiału. I skoro my już przez to przeszliśmy, to właśnie teraz podśmiewujemy się trochę z tych młodych, niedoświadczonych, no bo oni teraz przechodzą przez ten proces. No ale jak się nad tym odrobinę głębiej zastanowić, to naprawdę nie jest to śmieszne, a wręcz przeciwnie, raczej jest to tragiczne, dlatego że powtarzamy te utarte, błędne schematy. My mieliśmy wcześniej źle, no to teraz ci kolejni, tak, kolejne pokolenia też niech mają źle, przynajmniej tak samo jak ja. I tutaj pozwolę sobie zacytować klasyka. To nie jest twoja wina, że jesteś w tym miejscu, natomiast twoją odpowiedzialnością jest coś z tym zrobić. Czyli to nie jest nasza wina, że tak uczyliśmy się wcześniej, to nie jest nasza wina, że nikt wcześniej nie pokazał nam tego, jak w efektywny sposób możemy zdobywać naszą nową wiedzę. Natomiast jest to moja, jest to twoja odpowiedzialność, żeby coś z tym faktem zrobić. No teraz jako osoby dorosłe nie mamy tego typu ograniczeń jak wcześniej. Mamy też swobodny dostęp do informacji, do wiedzy. Możemy chociażby wejść sobie do internetu i poszukać tych informacji, w jaki sposób efektywnie jestem w stanie się uczyć. Tylko musimy mieć odpowiednie chęci. Natomiast narzędzia jak najbardziej tutaj mamy. Ok, jak w takim razie możemy to e, zmienić? Tak jak wspominaliśmy sobie, jednym z głównych problemów, dlaczego tak dużo osób odpada w trakcie tego procesu, jest to, że nie potrafimy się w efektywny sposób e, uczyć. Czyli w momencie, kiedy zmienimy tylko i wyłącznie samą metodę naszej nauki, wszystkie pozostałe rzeczy już zaczną w jakiś sposób się układać. No, natomiast też nie popadajmy tutaj w paranoję. To nie jest nagle tak, że jak tylko zmienimy ten jeden sposób, to nagle wszystkie osoby nauczą się programowania w, w trzy miesiące. Też nie byłbym tutaj <laughs> aż takim optymistą, natomiast na pewno zmieni to bardzo dużo. Jak w takim razie w efektywny sposób uczyć się programowania?
Jest takie podejście, które możemy zastosować nie tylko w przypadku programowania, ale tak naprawdę w przypadku zdobywania wiedzy w większości również innych dziedzin. Natomiast no, jakby programowanie siłą rzeczy jest tą moją dziedziną, dlatego będziemy posługiwali się tutaj tym przykładem. O co tutaj chodzi? Jest takie podejście, w którym stosujemy coś takiego jak mini lekcje, ćwiczenia oraz natychmiastową informację zwrotną. I o co tutaj chodzi? Mamy jakąś mini lekcję, czyli mamy jakąś jedną minimalną, stosunkowo niedużą, ale spójną porcję wiedzy. Powiedzmy, że mówimy tutaj o Javie. Taką minimalną jednostką może być na przykład to, że uczymy się, jak korzystać z tablic w Javie. Więc mamy odrobinę teorii, to powinna być stosunkowo nieduża porcja wiedzy, bo mówimy o tej minimalnej lekcji, więc nie tak, że idziemy na jakiś półtora, dwugodzinny wykład, tylko raczej mówimy o kilku, kilkunastu minutach, kiedy zdobywamy tą wiedzę. I kolejna rzecz, ćwiczenia. Czyli możemy to rozumieć jako po prostu praktyka, czyli jak najszybciej musimy wdrożyć tą nową umiejętność w praktyce. Więc siadamy do kodu i zaczynamy pisać nowy kod. Najpierw jakieś mniejsze przykłady, wracając do naszego kontekstu z tablicami. Więc dodajemy sobie jakiś nowy element, usuwamy jakiś element z naszej tablicy, sprawdzamy rozmiar, ćwiczymy to w praktyce. Kolejny element to próbujemy to wykorzystać w jakimś większym projekcie, więc może dodamy drugą tablicę, trzecią tablicę i zobaczymy, jak możemy to ze sobą połączyć. Jeżeli mamy jakąś aplikację, na przykład do, do obsługi użytkowników, możemy tam przechować taką tablicę użytkowników, więc mamy kolejny przykład wykorzystania tego w praktyce. No i została nam trzecia, ostatnia rzecz, czyli natychmiastowa informacja zwrotna. Tutaj przede wszystkim chodzi o to, żebyśmy jak najszybciej mogli zweryfikować, czy my idziemy w dobrym kierunku, czy idziemy w złym kierunku. Czyli jeżeli rozwiązujemy jakieś zadanie, rozwiązałem to zadanie, zastanowiłem się, jak je zrobić, podaję odpowiedź i w tym momencie powinienem od razu dostać informację, czy dobrze to rozwiązałem, czy źle to rozwiązałem. Dlatego, że jeżeli ja nie wiem, czy to było, czy to była poprawna odpowiedź, ja tak naprawdę nie mogę w tym momencie założyć, że ja nauczyłem się tego, bo może poszedłem totalnie w złym kierunku. Jeżeli ja muszę czekać dzień, tydzień, czy nawet dłużej na tą informację, no to trudno mi się uczyć kolejnych rzeczy, bo może ja na przykład nie uczy, nie posiadłem tej umiejętności na odpowiednim poziomie i bazując na złych założeniach też nie nauczę się kolejnych rzeczy. Więc tą informację powinniśmy dostać możliwie jak najszybciej. Zobacz, że to nie jest jakaś tajemna wiedza, która jest dostępna tylko dla nielicznych, ale można powiedzieć, że takie dobre praktyki tego właśnie, jak możemy się uczyć, jak możemy posiąść nowe umiejętności.
I na koniec chciałbym Ci jeszcze pokazać jedną rzecz, a mianowicie jak właśnie te dobre praktyki nauki nowych rzeczy udało mi się wdrożyć w ramach programu Kierunek Java. I zaczniemy od mini lekcji. My korzystamy tutaj z platformy edukacyjnej i w ramach tej platformy edukacyjnej są już gotowe, wcześniej nagrane materiały. Najczęściej długość tych materiałów to od pięciu do około piętnastu minut, czyli taka jedna spójna właśnie jednostka wiedzy. Przykład z tablicami jak najbardziej ma tutaj miejsce. I kolejny przykład, niech to będzie Spring. Akurat Spring jest dosyć dużym tematem, dlatego został on rozbity na wiele mniejszych tematów i jednym takich zagadnień jest to, jak możemy wykorzystać chociażby REST Controller w ramach naszej aplikacji. Więc mamy jedno dedykowane nagranie, które wprowadza nam ten temat. Kolejna rzecz są to ćwiczenia. No i tak jak wspominaliśmy sobie, ta praktyka jest tutaj niezmiernie ważna i dlatego do każdego z takiego zagadnienia mamy przygotowaną całą serię takich mikro zadanek. W naszym przypadku tego typu zadania są przygotowane w formie takich testów. Czyli jeżeli mówimy o naszych tablicach, mieliśmy to wprowadzenie teoretyczne, co to są te tablice, później przechodzimy od razu do ćwiczeń. Kilka, kilkanaście w przypadku tablic, z tego co pamiętam jest nawet przeszło dwadzieścia takich mikrozadanek. I co jest tutaj ważne, w momencie kiedy mamy tylko kilka przykładów, jak skorzystać z danego zagadnienia, większość z nich jest na takim totalnie podstawowym poziomie. Natomiast jeżeli mamy ich więcej, to musimy poznać to zagadnienie tak naprawdę z każdej możliwej strony. I jeżeli przejdziemy przez tego typu ćwiczenia, no to będziemy znali to zagadnienie naprawdę bardzo dogłębnie. A tak jak wspominałem, jest to w formie testów, dlatego mamy od razu tą informację zwrotną. Podajesz rozwiązanie swojego ćwiczenia i test ci albo przechodzi, albo ci nie przechodzi, więc od razu możesz w razie czego to poprawić. Czyli mamy kolejną rzecz, czyli tą natychmiastową informację zwrotną. I kolejna rzecz są to prace domowe oraz przeglądy kodu. Kiedy te małe zadania nie stanowią już dla Ciebie większego wyzwania, no to trzeba pójść o krok dalej. Bo można powiedzieć, że to nie jest sztuką wiedzieć, jak tylko i wyłącznie wykorzystać takie tablice, listy czy interfejsy. Dużo większym wyzwaniem jest to, kiedy mamy wykorzystać tą daną umiejętność w projekcie. Bo ja wiem, że na przykład są tablice, wiem, że są listy, wiem, że są mapy, ok, ale w którą z tych rzeczy ja powinienem w danym momencie wykorzystać w, w moim projekcie. I właśnie tego typu zagadnieniami zajmujemy się w ramach już większych zadań oraz w ramach projektów, które realizujemy. Czyli kolejne zagadnienie, praktyka, praktyka i jeszcze raz projekty. Ponieważ te projekty są na tyle ważne, to realizujemy ich całkiem sporo w ramach naszego programu. Pierwszy taki mały projekt realizujemy już w ramach pierwszej aplikacji Java. Można powiedzieć, że to jest tylko taki wprowadzający projekt. Natomiast większy projekt robimy już w programie Java od podstaw i jest to taki projekt, którym spokojnie można pochwalić się już w naszym portfolio programistycznym. No i w ramach naszego drugiego programu, czyli w ramach efektywnych aplikacji internetowych, również mamy projekt. Tym razem jest to już naprawdę większe wyzwanie projektowe, programistyczne, dlatego że tworzymy tutaj aplikację webową. Tą aplikację nie tylko umieszczamy na naszym GitHubie, ale również deployujemy ją na zdalnym serwerze przy pomocy przygotowanego przez nas pipeline'a, więc tutaj ten zestaw umiejętności naprawdę jest już całkiem spory. Na koniec również mamy projekt grupowy. Ten projekt jest opcjonalny w momencie, kiedy chcemy jeszcze utrwalić nasze umiejętności, jak najbardziej mamy taką możliwość i w tym wypadku wykorzystujemy te same technologie, które mieliśmy w ramach poprzedniego projektu, natomiast zmieniamy już tematykę, dogadujemy się tutaj w mniejszych grupach i właśnie wspólnie realizujemy taki projekt grupowy. No i na koniec zostało nam jeszcze wsparcie mentora. No i tutaj w ramach naszego procesu raz w tygodniu spotykamy się na takich konsultacjach grupowych, czyli wdzwaniamy się na spotkaniu wideo, omawiamy bieżący postęp prac, to co udało się zrealizować w ramach poprzedniego tygodnia. Jeżeli są jakieś trudności, to oczywiście rozwiązujemy te trudności i jakby ustalamy dalszy plan działań. Taki plan staramy się tutaj ustalać indywidualnie z każdą osobą, dlatego że no, ma to duże znaczenie, czego chcesz się nauczyć w, w najbliższym czasie, z czym masz trudności i jakby bazując na tym, jak to idzie do tej pory, zastanawiamy się, co możemy zrobić dalej i żeby jak najszybciej, jak najefektywniej nauczyć się tego programowania. Tyle z mojej strony. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Jeżeli chcesz z nami współpracować, oczywiście zachęcam do zapoznania się z ofertą i zachęcam do kontaktu. Trzymaj się. Cześć!